Nie chcielibyśmy go obudzić. Polny zenek to jest taki gatunek, który możemy spotkać na ogół właśnie przy jakichś polnych drogach. W okolicy jakichś działek, ogródków, sklepów monopolowych, klubów, gdziekolwiek, gdzie zenek ma dostęp do pożywienia, jakie uznaje, czyli tutaj do flaszki, w której znajdują się różne substancje, które są mu potrzebne do przetrwania. Tutaj są jakieś działki, więc prawdopodobnie gdzieś tutaj zenek odłączył się od stada, bo stada nie widzę, ale pewnie jest, no, tam jest mnóstwo takich polnych zenków też najebanych, tylko w innym miejscu leżą. Odłączył się, no i tutaj sobie leży. I tutaj trzeba zaznaczyć, że to może się skończyć źle dla polnego zenka, dlatego że jest wielu drapieżników, którzy na niego mogą czekać. To jest na przykład policja, opieka społeczna, jakieś koła abstynenckie. Tak więc no mam nadzieję, że polny zenek obudził się odpowiednio szybko i udało mu się uniknąć tych drapieżników.